Kontrast Plus, Paweł Waniek, witam Państwa bardzo serdecznie w to deszczowe popołudnie, ale jestem pewny, że tutaj ten czas rozmową umili nam dzisiejszy gość, którym jest pani Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej i radna Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
No to zaczynamy od tego jakże gorącego tematu, bo niedawno zdalna sesja Rady Miejskiej i temat przewodni, który zdominował posiedzenie, to zwiększenie deficytu miasta i tutaj zdecydowano się to zrobić, czyli będziemy musieli zaciągnąć kredyt w wysokości pięćdziesięciu siedmiu milionów złotych jako miasto, przy czym zdecydowano o tym w stosunkach głosów dwanaście za, jedenaście przeciw i trzy wstrzymujące się, także o jednomyślności nie może być mowy, dlatego chciałbym, żeby tu nam pani opowiedziała, co było tą kością niezgody pośród radnych, także radnych PiSu, bo generalnie jak spojrzymy, to wszyscy z Koalicji Obywatelskiej i Rady Niezależne zagłosowali za, a w PiSie już z tym było różnie.
Nie było, panie redaktorze, żadnej kości niezgody. My po prostu nie wprowadziliśmy przy tym głosowaniu dyscypliny klubowej. To był jedyny powód, dlaczego akurat był ten podział głosów, czyli część głosów przeciw, a trzy głosy wstrzymujące się. Może powiem, dlaczego ja zagłosowałam przeciw. Jeszcze przed sesją mieliśmy również komisję budżetową, zadawaliśmy mnóstwo pytań. Ja na przykład zadawałam pytania dotyczące zwiększenia środków na wynagrodzenia dla pracowników MOPS-u, pracowników D P S-u, również nauczycieli. Moim zdaniem takie środki w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty zostały zaplanowane i byłam, byłam szczerze mówiąc zdziwiona, że o tak duże środki w tej chwili, bo oczywiście to nie jest kwota tych pięćdziesięciu siedmiu milionów, ale to było co najmniej kilka milionów, w tej chwili musimy to, musimy to pokryć z kredytów. Te kredyty będą brane dwa. Kwota czterdziestu pięciu milionów to to, co było ustalone na sesji Rady Miejskiej, to kredyty wzięte w bankach krajowych. Blisko dwanaście milionów to kredyt wzię-, wzięty w Europejskim Banku Inwestycyjnym. I tutaj kolejna nasza wątpliwość, ponieważ bank inwestycyjny to głównie środki powinny być przeznaczone na inwestycje, a takich inwestycji w tym budżecie nie znaleźliśmy. W związku z powyższym mnóstwo pytań, dużo, na dużo tych pytań niestety zarówno pracownicy Urzędu Miejskiego, jak i wiceprezydenci, bo prezydenta miasta Radomia z przyczyn oczywistych nie było, nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Jesteśmy przeciw zadłużaniu miasta. pięćdziesiąt siedem milionów to jest bardzo duża kwota. Ja już w, w tej chwili mogę Państwu powiedzieć, że zadłużenie miasta to ponad siedemset czterdzieści milionów, bo taką informację również uzyskaliśmy na sesji Rady Miejskiej. Plus do tego, bo o tym się oczywiście nie mówi, zadłużenie spółek miejskich, bo spółki też biorą kredyty, więc jest to już naprawdę tak duża kwota, że jako radni Prawa Spra- i Sprawiedliwości w tej większości po prostu zagłosowaliśmy przeciw, I mimo wszystko jednak uchwała przeszła.
No ale właśnie, bo jest to kredyt, a zatem te pieniądze trzeba będzie oddać. I tu bardzo proste pytanie, czy pani zdaniem miasto stać na ten kredyt?
Myślę, że miasto jest nie stać na ten kredyt, natomiast no, sfinansować te zadania, które były w uchwale budżetowej, no skądś te środki muszą, muszą być, tak? W tej chwili jedyna możliwość, jaka była, to wzięcie e, tych dwóch kredytów na łączną kwotę pięćdziesięciu siedmiu milionów złotych. O tym między innymi właśnie mówili nam przedstawiciele miasta. E, My sobie zdajemy sprawę też z tego, że jesteśmy w tym roku w, no, w niezwykle trudnej sytuacji związanej z, z koronawirusem, więc te środki do budżetu oczywiście są mniejsze. Natomiast y, obawiamy się, że za moment ten próg, który, który może miasto e, przekroczyć, zostanie przekroczony. No i co wtedy? Naszym zdaniem już w tej chwili miasto jest na skraju ban- bankructwa. No, stan finansów jest y, bardzo trudny. Wspólnie z radnym panem Łukaszem Podleskim i panem Marcinem Majewskim byliśmy na spotkaniu takim wstępnym dotyczącym budżetu na przyszły rok, na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To spotkanie zorganizował pan prezydent Radosław Witkowski. Na tym spotkaniu, to spotkanie było informacyjne, ale z tego spotkania wynieśliśmy jedno. Miasto, budżet miasta jest naprawdę w bardzo, bardzo trudnej sytuacji. W zasadzie w przyszłym roku nie będzie pieniędzy na żadne inwestycje.
No to pytanie się nasuwa samo. Tak jak pani już zdążyła wspomnieć, sytuacja jest podyktowana koronawirusem. Zresztą ta decyzja o zaciągnięciu kredytu również.
To nie jest tylko, panie redaktorze, przepraszam, że przerwę. Ja mówię, że jesteśmy w trudnej sytuacji, ale nie możemy jak gdyby całością obarczać sytuacji, którą mamy z koronawirusem. Ona oczywiście przyczyniła się też do tego. Natomiast um, kredyty były zaciągane wcześniej. No, koronawirus, koronawirus jest jak gdyby jakąś częścią, tak? To jest jedna, jedna z części składowych, ale to nie jest tylko ten jedyny powód.
No myślę, że w sposób obiektywny można się z tym zgodzić i w związku z tym jest pytanie, co zrobić, żeby wzrosły dochody miasta, bo to też był właśnie argument ze strony magistratu, że w związku z pandemią te wydatki wzrosły, natomiast wpływy zmalały. I chciałem się zapytać, czy pośród radnych, albo już może na posiedzeniu Rady, pojawiają się jakieś pomysły co do zwiększenia dochodów, a obniżenia wydatków, żeby niejako ten budżet zbilansować.
Panie redaktorze, no nie rozmawialiśmy, przyznam szczerze, na, na klubie radnych, nie rozmawialiśmy też w ogóle wśród radnych. Natomiast przed nami planowanie budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tutaj na pewno będziemy się bardzo szczegółowo chcieli przyjrzeć zarówno e, wydatkom, jak i dochodom, e, dochodom miasta. No i zobaczymy, no będziemy chcieli ten budżet tak skonstruować albo przynajmniej w pewien sposób, nazwę to w cudzysłowie, pomóc prezydentowi go skonstruować, żeby jak najwięcej jednak mimo wszystko było po tej stronie dochodowej niż po stronie wydatków.
Mówi się o tym, że właśnie w tym momencie w kasie miasta brakuje kilkudziesięciu milionów złotych. To pytanie jeszcze jest takie.
Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości jakiś czas temu zorganizowali konferencję, na której pytali pana prezydenta Witkowskiego o dwadzieścia dwa miliony przyznane z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Skoro tych pieniędzy brakuje, to może należałoby te pieniądze przeznaczyć właśnie tutaj do budżetu, wkomponować je, bo wtedy na przykład można by zaciągnąć dług nie pięćdziesiąt siedem milionów, a trzydzieści pięć.
Panie redaktorze, oczywiście to by był bardzo super, świetny pomysł. Natomiast nie ma takiej możliwości. Te pieniądze muszą być przeznaczone na konkretne inwestycje, na konkretny cel. Nie możemy ich po prostu wrzucić do budżetu i przeznaczyć chociażby na wynagrodzenia. Pytaliśmy o to prezydenta, bo ja również uczestniczyłam w tej konferencji, co się stało z tymi dwudziestoma dwoma milionami złotych. Pan prezydent informował poprzez media, że chce te środki przeznaczyć na budowę żłobka i na budowę ulicy Marii Fołtyn. Natomiast te inwestycje powinny być sfinansowane ze środków miasta. Ulica Marii Fołtyn, rozmawiamy o niej już co najmniej od kilku lat. Zresztą mieliśmy również podczas, w tym roku podczas jednej z sesji dosyć ostrą i mocną dyskusję na ten temat. Byli również zaproszeni przedsiębiorcy, którzy prowadzą swoje działalności gospodarcze na tej ulicy. I pan prezydent zobowiązał się, że z budżetu miasta ta ulica zostanie wykonana. Natomiast to, co wspominaliśmy, mamy takie inwestycje, takie szlagierowe inwestycje pana prezydenta, jak Radomski Program Drogowy, czy też Radomski Program Chodnikowy, który przyznam, że tutaj propozycja padła ze strony radnych Prawa i Sprawiedliwości, aby taki program powstał, gdzie zostały one zapomniane. Zgłaszają się do nas mieszkańcy z prośbą o interwencję, z prośbą o reakcję, ponieważ no, były obiecane, że te ulice będą utwardzone bądź chodniki wykonane, do tej pory e, tych ulic i chodników nie ma. W związku z powyższym zaproponowaliśmy, aby te środki przeznaczyć właśnie na Radomski Program Drogowy i Radomski Program Chodnikowy.
No to, że to są inwestycje, które trzeba będzie w tym mieście zrealizować lepiej prędzej niż później, no świadczy o tym nawet ankieta. Ja czytałem jedną z radomskich gazet i tam była taka ankieta, co najbardziej denerwuje Radomian i jednym z punktów był właśnie stan chodników i ulic w Radomiu, także no tutaj na pewno trzeba będzie się tym zainteresować.
Dokładnie. Chodników ulic. My po prostu staraliśmy się, panie redaktorze, jak gdyby wyjść naprzeciw mieszkańcom. To <clears throat> za każdym razem powtarzamy, to nie są nasze pomysły, to nie, to nie są nasze inicjatywy. To mieszkańcy zwracają się do nas z prośbą, zwracają się właśnie do nas z interwencją i proszą nas, aby w budżecie, również już na przyszły rok, bo takie rozmowy w tej chwili też prowadzimy, znalazły się konkretne inwestycje eh, dotyczące właśnie ich problemów.
No na ostatniej sesji, która odbyła się zdalnie i jak już ustaliliśmy, no nie mógł z oczywistych przyczyn wziąć w niej udział prezydent Witkowski, zrezygnowano też na niej z poruszania pewnych tematów, bo uznano, że mogą one poczekać. No tutaj mam chociażby na myśli informację prezydenta dotyczącą realizowanych inwestycji. No tu można by właśnie wymienić chociażby Radomskie Centrum Sportu, zmianę nazewnictwa ulic, czy informację dotyczącą pracy doraźnej komisji do spraw R C S-u właśnie. Ale moje pytanie brzmi, co z tematami, co do których raczej nie należy zwlekać, bo otrzymałem taką informację, że przecież miasto Radom realizuje program LIFE, na który pozyskano środki zewnętrzne i to w niemałej kwocie, bo tu można chociażby powiedzieć, że z Komisji Europejskiej przyznano dwanaście milionów złotych, natomiast z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ponad sześć milionów złotych. Cały projekt zamyka się w kwocie niewiele większej niż dwadzieścia pięć milionów złotych. Tylko że jeżeli nie uda się tego programu zrealizować w całości do określonego terminu, te środki trzeba będzie zwrócić. Czy Rada w jakikolwiek sposób interesuje się tym tematem, wypytuje prezydenta Witkowskiego o stan tego programu? No bo za chwilę może się okazać, że przebędzie nam jako miastu kolejny koszt w kwocie prawie trzydziestu milionów.
Panie redaktorze, może zacznę od tego, dlaczego akurat te tematy, o których pan wspomniał, nie zostały omawiane na sesji. Tutaj jak gdyby była wspólna konsultacja przewodniczącej Rady Miejskiej, pani Kingi Bogusz, z panem prezydentem i z wiceprezydentami. My takie informacje <clears throat> mamy, przepraszam, na bieżąco, więc zarówno pytamy na sesji, również radni składają interpelacje, co się dzieje z inwestycjami. Natomiast dlaczego nie omawialiśmy tego? No z jednego podstawowego powodu. Nie było prezydenta miasta, który odpowiada za realizację tych inwestycji i również nie było skarbnika miasta, który mógłby nam szczegółowo przedstawić, jak wygląda finansowanie, na jakim jesteśmy etapie. Natomiast to, co wspomniałam przed chwilą, my piszemy interpelacje, interesujemy się inwestycjami i jak do tej pory również tą inwestycją z programu LIFE dopytywaliśmy, dopytujemy i będziemy dopytywać. I jak na razie jesteśmy, panie redaktorze, zapewniani, że inwestycja idzie zgodnie z planem i nie ma żadnych zagrożeń co do zwrotu środków bądź realizacji, opóźnienia realizacji tej inwestycji.
Rozumiem. No to pozostając przy temacie inwestycji, no niestety, ale odnoszę takie wrażenie, że przedstawiciele zarówno Koalicji Obywatelskiej, jak i Prawa Sprawiedliwości niejako prześcigają się w wytykaniu sobie, kto te inwestycje w kontekście Radomia realizuje bardziej niechlujnie, z większymi opóźnieniami czy większą ilością fuszerek. Ma pani podobne wrażenia?
Nie wiem, co ma pan, panie redaktorze, na myśli, bo w mieście, w mieście, w mieście chyba, chyba raczej nie, no, ewentualnie zwracamy uwagę, ale podejrzewam, że ma pan na myśli ostatnią konferencję pana e, posła Konrada Frysztaka.
A tu już mówię, bo przykładów jest tutaj bardzo dużo. To znaczy, może powiem w ten sposób, wracając do przykładów. No jak najbardziej, jeżeli chodzi o posła Konrada Frysztaka, to punktuje on w swoich wypowiedziach realizację linii kolejowej numer osiem, nazywając to inwestycję niechlujną i obiektywnie rzecz ujmując, ma tutaj sporo racji, przy czym w tym momencie musi się...
Mhm. A, to pana zdaniem, panie redaktorze, ale to zaraz, zaraz podyskutujemy.
Tak jest, to jest moje zdanie, zaraz, pa- ale tak, dokładnie tak, zaraz pani powie swoje zdanie. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć, że o ile moim zdaniem ma tutaj trochę racji, to musi się też zmierzyć z ostrym cieniem hipokryzji, dlatego że jeżeli spojrzymy też na fakty, to w jego kadencji, kiedy był wiceprezydentem Radomia odpowiedzialnym za inwestycje w tym mieście, praktycznie żadna z kluczowych inwestycji nie została oddana w terminie i bez fuszerki. Tu przykłady można mnożyć.
Plac Jagielloński, kładka na Szarych Szeregów, Radomskie Centrum Sportu oczywiście, ale żeby nie było tak różowo, po stronie Prawa i Sprawiedliwości, no obwodnica południowa jest dla mnie, mówiąc skromnie, obwodnicą tylko z nazwy, bo nie ma tam nawet dwóch pasów, żeby można było jechać w jedną stronę.
Radomskie Centrum Sportu. Mhm.
Przebiegają przez nią tory kolejowe, no bardzo nowatorskie rozwiązanie. Wcześniej lotnisko, to też przecież było oddane za czasów prezydenta Kosztowniaka. No i jeżeli jesteśmy przy nim, to ostatnio w tym studiu powiedział, że na trasę S dwanaście trzeba będzie poczekać do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego siedem, co widać po komentarzach naszych widzów, no rzeczywiście jest trudne do przyjęcia. A myślę, i tu myślę, że się też wypowiem w imieniu swoich, no mam taką mantrę, ale to jest akurat ważny temat, bo chciałem już kończąc powiedzieć, że myślę, że nie tylko ja, ale wielu radomian życzyłoby sobie, żebyście się raczej państwo prześcigali w tym, kto oddał coś z większym rozmachem, szybciej przed terminem, aniżeli tak, jak to właśnie powiedziałem.
Ale pan dużo, ale pan dużo mówi. No dobrze, spokojnie. Ale proszę mi wierzyć, my bardzo byśmy chcieli, natomiast ja tutaj nie będę się wypowiadała, e, nie będę komentowała słów zarówno pana posła Konrada Frysztaka, ani posła pana Andrzeja, pana posła Frysztaka i pana posła Andrzeja Kosztowniaka. Ja jestem radną Rady Miejskiej, interesują mnie inwestycje, interesuje mnie to, co się dzieje w mieście i odpowiadam w pewien sposób za budżet miasta Radomia, bo jestem tutaj na miejscu, tak. Co do wypowiedzi pana posła Konrada Frysztaka, powiem szczerze, od jakiegoś czasu przestałam oglądać w ogóle konferencje organizowane przez pana posła. Z jednego podstawowego względu. Mało merytoryki, moim zdaniem przynajmniej, a bardziej bicie piany i uderzanie zarówno w rząd Prawa i Sprawiedliwości, jak i w posłów ziemi radomskiej. Natomiast czytałam wypowiedź, czytałam wypowiedź, może nie wypowiedź, oświadczenie pana posła Andrzeja Kosztowniaka, właśnie związane z, z konferencją, którą zorganizował pan poseł Frysztak. I to oświadczenie mnie przekonuje, jeżeli nie ma możliwości realizacji w tej chwili budowy trasy S dwanaście, to zabezpieczenie środków jeszcze na rok dwa tysiące dwudziesty no byłoby, drodzy Państwo, bezsensowne, tak? Więc to oświadczenie jak najbardziej mnie przekonuje. Natomiast co do, jeszcze wrócę, bo jakoś tak nie wiem, do posła pana Konrada Frysztaka, to co pan wspomniał. Jest to czysta hipokryzja. Pan poseł Frysztak nie oddał żadnej inwestycji i tak naprawdę powinien się skupić na tych inwestycjach, które są w mieście, które za jego kadencji, jak był wiceprezydentem, nadzorował i które w dalszym ciągu niestety nie zostały ukończone albo są no, niechlujną wizytówką naszego miasta. Mam na myśli chociażby kładkę na Szarych Szeregów.
To pozostając przy inwestycjach w mieście. Świeżynka, bo z dzisiaj wiceprezydent Tyczyński poinformował, że remont wiaduktu przy ulicy Lubelskiej, Żeromskiego, jak to woli, będzie kosztował miasto siedemdziesiąt pięć milionów złotych i w związku z tym magistrat zawnioskował do premiera, żeby w ramach funduszu, Rządowego Funduszu Inwestycji tę kwotę pozyskać.
Mhm.
I drugi wniosek został złożony na kwotę dwudziestu siedmiu milionów i tutaj już chodzi o szpitalny oddział ratunkowy przy Szpitalu Miejskim. Jak pani sądzi, jakie są szanse, że Radom te pieniądze od rządu otrzyma?
Może zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że miasto zdecydowało się złożyć na tak duże środki, na takie ważne inwestycje dla naszego miasta właśnie pozyskanie tych środków od premiera. I myślę, że tutaj po części mogę powiedzieć szczerze, że jest to trochę zasługa radnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy uczestniczyli w spotkaniu z panem prezydentem, bo namawialiśmy prezydenta, który nam wspominał o tym, że te środki właśnie chce zabezpieczyć na szpitalny oddział ratunkowy przy Radomskim Szpitalu Miejskim. Prosiliśmy, żeby pan prezydent jeszcze zastanowił się nad kon- konkretnymi, większymi inwestycjami i gdzieś padło również z naszej strony właśnie między innymi ten wiadukt na ulicy Lubelskiej. Także cieszę się, że pan prezydent oba te wnioski złożył. Z naszej strony będziemy prosić, myślę, o wsparcie również posłów Ziemi Radomskiej z Prawa i Sprawiedliwości, żeby te środki na te inwestycje nasze miasto otrzymało, ponieważ są to ważne inwestycje, są niezwykle potrzebne dla, w naszym mieście.
A ocena szans pozyskania tych środków?
Nie mnie oceniać. My możemy tylko, z, mów tak jak powiedziałam, prosić o lobbowanie naszych posłów Ziemi Radomskiej, żeby te inwestycje mogły być zrealizowane właśnie z tych środków.
To na koniec dwa pytania, które teraz zadaję praktycznie każdemu, bo chcemy, żeby widzowie Zebry oglądający ten program wiedzieli, jak Państwo do tych tematów podchodzicie. Pytanie numer jeden. Wydzielenie Warszawy z województwa mazowieckiego, Radom potencjalną stolicą, tak, nie, dlaczego? I jeżeli chodzi o pytanie numer dwa, odbudowa Zamku Królewskiego. I dokładnie to samo, tak, nie, dlaczego? Słuchamy.
Pierwsze pytanie, zdecydowanie tak. Uważam, że jest to szansa dla naszego miasta. Szansa, która może się już nie powtórzyć. Cały czas rozmawiamy również w kontekście środków unijnych. Do tej pory, panie redaktorze, szanowni państwo, nie było mowy o zrównoważonym rozwoju naszego regionu. Większość środków niestety pochłaniała Warszawa. Teraz, mając na względzie nową perspektywę unijną, myślę, że będzie duża szansa, żeby większość z tych środków trafiała do takich ośrodków właśnie jak Radom i inne miasta, były miasta wojewódzkie, jak chociażby, nie wiem, Ciechanów czy Siedlce, tak? Czyli te miasta, które tak naprawdę będąc na Mazowszu nie miały szans z dobrze i dobrze rozwijającą się Warszawą, która, tak jak wspomniałam, pochłaniała te środki. Co do zamku, tak? Dlaczego? Ciężko powiedzieć. Myślę, że jest to związane też z naszą historią, tak? Ja od samego początku kibicowałam em, panu Jarosławowi Kowalikowi, który zajął się jak gdyby tutaj odbudową Zamku Królewskiego w Radomiu. Także jak najbardziej tak i, i, i liczę na to, że ten zamek zostanie odbudowany, odbudowany. Jest to nasza historia, więc warto tą historię kultywować również wśród następnych pokoleń.
I ja się jak najbardziej pod tym podpisuję. Serdecznie dziękuję Pani dzisiaj za wizytę w naszym studiu, pomimo tej niesprzyjającej aury. A Państwu już dziękuję za uwagę. Moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym była Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej i radna Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
A Państwu mimo tego padającego deszczu życzę pogody ducha, życzę przyjemnego popołudnia i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Paweł Waniek, kłaniam się. Do zobaczenia.